Niech będzie poświęconą głowa, co nam przynosi koronę popielów. Witaj i panuj tak mądrze i szczodrze, ażebyś z Bogiem do najświętszych celów lud prowadziła. Przewiąż się na biodrze szatą czystości, czoło wznieś do nieba. Daj łaskę winnym, daj łaknącym chleba, a wszystkim niechaj rządzi sprawiedliwość.
Cóż mam uczynić?
Praw naszych gorliwość o dobro ludu stanowi od dawna, że król, nim siądzie do pierwszego stołu, nim da spoczynek strudzonemu czołu, które uciska w dzień korona sławna, wprzódy na ławie sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy.
Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą.
Co to jest? Wódz blednie i pada.
Co to się znaczy? Słabo ci?
Umieram.
Panie mój drogi!
Precz, jędzo trująca! Zrzućcie ją z tronu, ja pierwszy otwieram grobowiec ciemny dla ludzi tysiąca, co będą żyli pod nią.
On w malignie. Wynieść go, wynieść! Ciało jego stygnie. Niech lekarz jaki uzdrowi go. Za to połową kraju zapłacę.
Już skonał.
Pani, okropną zasmucona stratą, znoś ją cierpliwie. Bóg ciebie przekonał na samym wstępie u złotego tronu, że w tych szczeblach stoi widmo zgonu i czeka na nas.
Już przeszłość zamknięta w grobach. Ja sama panią tajemnicę. Każcie wojennym brańcom rozkuć pęta, zastawić stoły na rynkach stolicy i dawać co dnia dla żebraków strawy.
Wdzięczność i sława tobie.
Ja o sławę nie dbam, a wyższa teraz nad sąd ludu będę, czym dawno byłabym zrodzona pod inną gwiazdą. Życie pełne trudu na dwie połowy przecięła korona. Przeszłość odpadła jak od płytkiej stali, którą po stronie jednej ośliniła żmija. Połowa jabłka leci zgniła i czarna jadem. Wyście mnie nie znali taką, jaką byłam. Niech więc lud nie śledzi przeszłości mojej. Wiecie, com wyznała, a resztę wyznam księdzu na spowiedzi. Jeszcze jedno. Poszukajcie ciała grafa Kirkora między gęste trupy. I na ten wzgórek, gdzie już tylko słupy brzóz obrąbanych mieczami się bielą, zanieście mary z jedwabną pościelą. Na tej pościeli przyniesiecie śpiące zwłoki Kirkora.
Niech ludu tysiące płacze przy marach tego, co z orężem poległ mym wrogiem, a był moim mężem. Zaprawdę mówię, ja, po grafie wdowa, lecz niech nie roi bajek tłum gawiedzi. Co miała wyznać, wyznała królowa, a resztę powie księdzu na spowiedzi. Teraz, kanclerzu, wywołaj przede mnie zbrodniów. Na pierwszym siedzę trybunale. Jeśli fałsz wydam, niechaj będzie ze mnie gniazdo robaków, niech się ogniem spalę. Ani mię ujmie dobroć, ani trwoga, ani odwiodą ludzie, ani czarty. Przysięgam sobie samej, w oczach Boga, być sprawiedliwą.
Woźni,
Sąd otwarty.
oto jest księga praw. Oto Zbawiciel na suchym drewnie krzyża rozpostarty. Ucałuj księgę i krzyż.
Oskarżyciel.
Ktoś jest?
Królewski lekarz.
O co sprawa?
O jadotrucie.
Na kim?
Twój wódz, o pani można i łaskawa, otruty skonał. Wielki rycerz ginie od jadu, co się zowie ludomorem. Na jego ciele żelaznym kolorem wyszło tysiące plam. Skonał otruty.
Kogóż posądzasz?
Niech sąd szuka winnych.
Zbrodniarz nieznany, odłożyć do innych sądów tę sprawę. Niech ma czas pokuty.
Zwyczajem kraju jest, mościa królowo, wydawać wyroki choćby nad nieznanym i zawieszony miecz trzymać nad głową tajnego zbrodnia, aż będzie schwytanym i da nam gardło.
Są jednak zbrodniarze wyżsi nad wyrok, święci jak ołtarze, niedosiągnieni.
Takich Bóg ukarze. Do ciebie ziemski wyrok dać należy szczero sumienny.
Cóż wyrzekły prawa?
Jeżeli który z szlachty i z rycerzy trucizną gorzką na życie nastawa równego sobie i dopełni czynu, to kara miecza. Jeśli zaś kto z gminu otrucie spełni, sądź królowo, niechaj u ciebie mniej waży praw słowo niż głos sumienia.
Dosyć. Skończmy. Otrawiciel winien jest śmierci.
Na zamkowym progu odtrąbić wyrok, a jeżeli mściciel kar nie wypełni, zostawmy Bogu. Niech teraz stanie drugi oskarżyciel. Ktoś jest?
Cień tego, czym byłem. O smutki! Wyście mi pamięć odjęły na wieki, dręcząc pamięcią, jako niezabudki trącane ciągle od płynącej rzeki znajdują radość w ciągłym kołysaniu błękitnej fali. Tak ja, bity falą płynących smutków, we łzach i w niespaniu ulgę znajduję.
Prawodawczą szalą nie można ważyć tego człoka mowy. Tłumacz się jaśnie.
Oto malinowy dzbanek, a oto nóż. A te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był w jej piersiach. Niechaj z tego dzbanka wypłynie nowy Eurotas płaczu. Niech zaprowadzi smutnego kochanka falą przejrzystą do kochanki grobu. A ja mu powiem: strumyku, tułaczu, dzięki ci wieczne, w grobie dla nas obu będzie spoczynek i cichości morze. Przebacz, Apollo, promienisty Boże, że łzy przyszedłem przed ludźmi wylewać i smutek z nimi łamać jako chleby. Przychodzę ludziom smutną pieśń wyśpiewać. Przyszedłem jako Orfeusz w Ereby prosić Plutona, by mi wrócił żonę. Słuchajcie, ona żoną moją była, żoną mej duszy. Dziś jedna mogiła zamyka białe ciało, zakrwawione tym nożem. Patrzcie! Oto na tym dzbanku znalazłem martwą o wiosny poranku, zabitą nożem.
W tej zawiłej skardze czuć zbrodni zapach.
Kanclerzu, ja gardzę szalonych ludzi zaskarżeniem.
Pani, sąd winien śledzić do ostatka, ani pogardzać smutnym psa na kogo wyciem. Więc wiesz, że, pasterzu, rozstała się z życiem twoja małżonka i znalazłeś ciało nożem przebite? Kiedy to się stało?
Trzy razy księżyc i gwiazdy pobladły przed Apollinem.
Mów, na kogo padły twe podejrzenia o zabójstwo krwawe?
Ach, parki, parki, parki niełaskawe przecięły srebrną nitkę jej żywota. Może też z nieba jaka gwiazda złota pozazdrościła mej kochance blasku w oczach i oczom zawrzeć się kazała.
Gdzież ją znalazłeś?
W dumającym lasku, pod cieniem wierzby rozpłakanej, spała snem nieprzespanym.
Zawikłana sprawa. Wydaj, królowo, wyrok na nieznanych. Radź się sumienia.
A jak sądzą prawa?
Za śmierć chcą śmierci.
Z tych pozabijanych nie będziem mieli prochu ani ćwierci.
Wydaj sumienny sąd.
Winna jest śmierci.
Winna? Więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta?
Sądzę jak sądzę.
Niech ludowi miasta odtrąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu.
Niechaj teraz stanie oskarżyciel trzeci. Ktoś ty jest?
Wdowa.
Na kogo?
Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł, niechaj ona sądzi. Miałam dwie córki, stara biedna wdowa. Żywiłam obie. Jak to często błądzi człowiek na ziemi, czekając pociechy. Młodsza uciekła spod matczynej strzechy, niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże, królowo moja, ty jak anioł biała, sądźże ty sama. Druga poszła w łoże wielkiego grafa. Bodaj bym skonała, jeśli ja kłamię. Graf ją wziął za żonę. Królowo moja, bodaj ci koronę Bóg wiecznie trzymał na tej mądrej główce. Osądź. W tej drugiej córce, jak w makówce było rozumu. Graf ją kochał bardzo, ale ja, matka, kochałam jak matka. Aż tu, w jej zamku, już służalce gardzą biedną staruszką. Cierpię do ostatka wzgardę służalców. Grób był dla mnie blisko. Aż tu mnie jednej nocy te córczysko w obliczu ludzi zaprzało się głośno. A, córko, mówię, bądźże ty litośną dla starej matki, co już bliska truny. Była noc straszna i deszcz, i pioruny, pioruny i deszcz, i ciemno, i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze, w noc i w pioruny i w burze, i jeszcze głodną kazała. Niech jej Pan Bóg Stwórca przebaczy. Głodną wypędzi z podwórca do lasu. Wiatr mnie poniósł załachmany, piorun wypalił oczy. O, różany mój królu, złoty mój panie, litości!
Pani, ty milczysz? Takiej nieprawości mszczą się okropnie nasze mądre prawa.
Przecież nie śmiercią.
Lechitów ustawa śmierć przepisuje na niewdzięczne dzieci. Niechaj cię księga naszych praw oświeci. Czytaj i czytaj we własnym sumieniu, a ty, staruszko, nazwij po imieniu wyrodną córkę, a kat ją ukarze. Chociażby z pierwszym grafem państwa w parze los ją powiązał. Powiedz grafa miano i córki imię, a prawa dostaną przez mury zamku jej serca i głowy.
Co? Śmierć na córkę? Panie, bądź mi zdrowy. Żegnaj, królowo. Ja wracam do boru. Będę żyć rosą.
Podług ustaw toru, kto zaniósł skargę, odstąpić nie może. Wyznaj.
Nie, nie, nie.
Wziąć na tortur łoże i wszystkie stawy jej w żelazne kleszcze. Cóż, wyznaj, stara.
Nie, panie.
Raz jeszcze pytam cię o imię złej córy.
Ona niewinna.
Wziąć ją na tortury.
Królowo moja, zlituj się, ja stara, ja bym być mogła matką twoją. Boże! Ty nic nie mówisz? Nic? To jakaś mara straszna na tronie. Więc ja się położę na tych żelezach i skonam. A w niebie Bóg wam odpuści.
Wygadasz w boleści.
Panie mój, jasny panie, u ciebie żelazne serce.
Praw się trzymam treści, a za to niech mnie wielki Bóg obwini lub uniewinni. A ty, monarchini, wiedz, że mam serce pełne łez, goryczy i przerażenia. Co to jest?
To krzyczy stara kobieta.
I nic nie wydała?
Nic.
Poczekajmy.
Z mego teraz ciała kat zrobił sercu torturę. Rozciąga wody!
Już zdjęta z żelaznego drąga.
Już. Powiedziała co w bolach?
Umarła.
Umarła, mówisz?
Jak ją kat położył na tortur kleszczach, to oczy zawarła, a patrząc na nią, kto by się pobożył, że to kościany Chrystus był bez ducha. Każda kosteczka wywiędła i sucha, przez rozciągniętą skórę wyglądała, prosząc o litość.
I nic nie wydała?
Umarła cicho, a na suchej twarzy dwa wykopała dołki śmierci kościana i w obu dołkach stoją łzy.
Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i tak znojnie. Już noc, panowie.
Nie, to czarna chmura wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie twego sumienia, czego wartą córa, dla której matka taką śmiercią kona.
Wy ją osądźcie.
Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją.
Osądź!
Jak Bóg nieśmiertelny winna jest sądu.
Pociąć ją na ćwierci.
Radź się sumienia i sądź.
Winna śmierci!
Król kobieta piorunem boskim zastrzelony, zamiast w koronacyjne bić, w pogrzebu dzwony.